Czy twój kot zachowuje się inaczej niż zwykle? Może to znak, że czas do weterynarza. Oto siedem niepokojących objawów, które powinny cię zaniepokoić. jeden. Brak apetytu lub nadmierne łaknienie. Jeśli twój kot nagle odmawia jedzenia albo je jak szalony, może to być objaw choroby. dwa. Nagła utrata lub przyrost masy ciała. Zmiany w wadze kota? Może to sygnał cukrzycy, chorób tarczycy lub nerek. trzy. Trudności z oddychaniem. Głośne oddychanie, sapanie? To może być problem z sercem lub płucami. Nie czekaj. cztery. Nadmierne picie wody. Twój kot ciągle pije wodę? To może być znak cukrzycy lub niewydolności nerek. pięć. Zmiana zachowania, agresja, apatia. Nagle agresywny lub osowiały? Może cierpi na ból, którego nie widać na pierwszy rzut oka. sześć. Problemy z kuwetą, biegunka, krew w moczu. Problemy z toaletą? Może to infekcja dróg moczowych lub pasożyty. siedem. Wymioty i nadmierne wylizywanie. Kot wymiotuje lub obsesyjnie się liże? To mogą być alergie, zatrucia lub choroby skóry. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, nie czekaj. Skonsultuj się z weterynarzem. Polub film, jeśli chcesz więcej porad o kotach.